Siema, ludzie, to ja, Oligiusz, właśnie ta. Z dzisiaj będziemy szukali mojego brata. O, tutaj jest brat. Super. Jako, że, <laughs> jako, że go znaleźliśmy, musicie dać łapkę w górę. I dzisiaj gramy Friday Night Funkin'. Jezu Maria, twój bekarz sam się... Nieważne. E, dzisiaj mam fa- Ej, co to jest w ogóle? Jest nowa kola chyba jakaś.
Pokaż, kolka.
Nie, nie można jej wziąć akurat, szkoda.
Kolka.
Hmm.
Jak to się, jak ty ten automat bierze? Aha.
Na A. Ej, to jest jakiś miś zły bardzo.
No. O, mam Pepi. Gdzie jesteś?
Ja też mam Pepi.
Tam.
Ale głośno, dobra, musimy pójść walczyć. Chodź tutaj, chodź tutaj, bracie.
No, mega ekskluzywe.
Mhm. Mm.
Mata do tańczenia.
Ja wezmę coś bardzo fajnego.
No. Miki Chan? Czy to ty?
Nie bierz tego sześciominutowego. Ja to wytnę.
Czemu?
Bo to jest beznadziejne. Nie bierz, bierz coś innego.
Nie.
Cokolwiek innego weź. Dobra, więc dzisiaj się bawimy w ból klawiatury kropka exe.
Nie, ty to naprawdę dałeś?
A co problem?
Nie.
Dobra, dzisiaj patrzymy, kto lepiej yy, spami. Jezu, mnie już palce bolą. Wyobrażasz sobie to grać na telefonie?
<laughs> Ja nie mogę.
<laughs> Telefon po pokoju lata kropka exe.
<laughs> Wyzywanie szatana to by było.
<laughs>
Jak?
Już trochę palce bolą, wiesz? Ała, ma. Dobra, Gorandog wygrał pierwszą grę.
Wygrałem.
Zobaczymy w ogóle, kto jest lepszy w F N F A.
Ale umiem spamić.
Dobra.
Umiem, bardziej umiem spamić.
Chodźmy do jakiejś bardziej ekskluzywe. O, to jest bardziej ekskluzywe.
Aha. Ja umiem lepiej spamić, Oliwiusz.
To jest bardziej ekskluzywe.
Tak!
<laughs> Ała. Dobra, no to co? Y, musimy dzisiaj robić A S M R. Takie głośne A S M R, że ja nie wiem. Takie głośne A S M R, że ja nie wiem.
Zero misów.
Ja zrobiłem jednego misa, bo mi się strzałki pomyliły, ale okej.
Dwa misy.
Ja jeden. Bo to jest dość łatwe. I zaraz będzie, nie wiem, spam milion od Boba wzięte.
Wiem.
I trzy misy.
Dwa misy. Dobra.
Dobra, ja jestem przy trzech.
Ja też mam trzy.
Cztery. Ale mnie pal, ale mnie teraz ręka boli od tego Boba.
Ja mam sześć. Jakiego boba? Aha, no.
No jak graliśmy w tego rana, po co to wybierałem? Popełniłem błąd. Dobra, więc walczymy dalej. O, e, dwieście subskrypcji. Chcecie mi pomóc wbić dwieście subskrypcji, no to dajcie suba, jeśli już macie, to dajcie łapkę w górę, w komentarz i wysyłajcie to kolegom, mówiąc, zapatrzcie, jaki pro jest on.
Pam, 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 pam.
Co to jest?
Big Hunter.
No tyle wiem, ale kto to śpiewa?
E, sketchy.
No to wszystko jasne. Już rozpoznaję.
Mam siedem misów, a ty ile?
Nieważne. Będę płakał. czternaście.
Ja mam dwanaście.
To jest bardzo dziwna piosenka, ale Sketchy tak ma bardzo dziwne. Uuu, ale spocony kapi. Wygrałem! Wygrałem!
Mam...
Mamę! Mamę!
Ja,
Nie wiem nigdy, co to było.
This is a certified.
To jest kozackie.
ja nie mogę. Coś do mnie dzwoni.
<laughs> Dobry moment.
Nie odbieram.
Czy ty możesz gdzieś nacisnąć tą czerwoną słuchawkę?
Nie. Dobra. Jest.
<laughs>
Dlatego, że już skończył dzwonić.
Puścić bąka?
Nie. Pioseneczka taka fajna.
A, okej, spoko, rozumiem. Ale nie, no to jest bardzo fajna piosenka. I z Wiku Dreama, właśnie tak, bo Bob to Dream, pamiętajcie.
No znowu ktoś dzwoni, ja!
<laughs>
Dobra, nie mogę. Przyciszam sobie telefon. Ktoś musi akurat do mnie teraz dzwonić.
Nie ma.
Nie wiem.
Ale moje wybrało chyba.
Pa, pa, pa. Mhm, niestety.
Niestety, czemu niestety?
No, trochę trudne.
A to nie narzekaj.
Za trudne.
Ja w ogóle mam takie ustawienia zrobione, że mi się podobało, więc zanim ktoś będzie narzekał, że mam jakieś słabe ustawienia, że czegoś mi brakuje, to można napisać w komentarzu, ale proszę nie napisać to w formie hejtu, że na przykład ej, ty, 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 pa, ty, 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 nubeczku, pajacku, ty, y, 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 nie masz mamy, y, y, weź, y, weź, zrób inne ustawienia, bo to są słabe. Jakby mi się te ustawienia podobają, więc proszę mnie nie wyzywać. I w dodatku mam mamę. Matko, w ogóle wam dam spoiler, że robię w tym momencie moda za F N F-a.
Takiego, mm, e, takiego, no, będzie fajny.
Pracuję. Cool Cat. Tutaj macie na przykład jak mi... To będzie fajny mod, tylko że teraz pracuję nad takimi strzałkami, jak były u Trickiego. Na razie mi nie wychodzi, ale no. No to może co? Mm, no, jest jedna piosenka taka, chociaż nie wiem, bo ja grałem w dwie piosenki.
Kopi nie jest w ogóle do sprawy.
I pamiętam, że jedna ta piosenka, taka jedna z najlepszych, jest do spamu. Totalnie. No czemu wybrałeś Łukiego? Łuki jest fajny, ale ten... On, on nie jest na szczęście do spamu.
No. Tam jest miał.
No i już mi nie zaliczyło jednego, bo A. Bo ja coś mam z A nie tak. Już mam cztery błędy, nie wiem za co. No i sobie pięć zrobiłem.
Mam pięć.
No.
W ogóle jakby się pytali, czemu Gorandogo ma czarno-białe strzałki i bez daltonistą.
Prawda.
<laughs> Chyba.
Chyba.
Nie no, chłopie. A może jestem daltonistą?
Nie wiem. Znaczy widzę kolory podobno.
<laughs> Czarny i biały. <laughs> To są wystarczające kolory.
Są kolory przecież.
Aż tak Goran daltonista przypinał serduszko.
Nie.
<laughs>
A ja piszę w komentarzach czemu? Why you bully me? Why you bully me? Why?
Mówisz, że nie masz czerwonych strzałek i mówisz, że masz pomarańczowe.
<laughs>
Chociaż tyle plus. No jak ty wygrywasz? Ja mam pytanie, czemu ja przegrywam?
Nie wiem.
Ej, albo zauważyłem, albo ty masz więcej strzałek. Dawaj zamiana. Nie wiem, jakby... Ja czuję się w tym momencie beznadziejnie, jakbym przegrywał. I tak jest.
Nie.
Moje, moje daj mi wybrać.
Tutaj.
To jest kozacka piosenka, widzowie.
Przecież to już graliśmy.
A nie nagrywaliśmy.
Tak nie nagrywaliśmy.
Nie nagrywaliśmy tego.
No ja to dałem przecież.
Krabrew.
No ja dawałem Crab Rave'a.
Nie ja dawałem. Razem chyba daliśmy.
No nie no, wcześniej, wcześniej dawaliśmy Crab Rave'a.
No tak, ale teraz nagrywamy.
A wcześniej nie nagrywałeś?
Właśnie. Nie, <laughs> Jezu Maria.
No przecież dałeś wstęp. Było e, siemaneczko i poszliśmy tam na to, na to pierwsze.
Taką piosenkę to mógł robić Zenek Martyniuk. Wyobraź sobie, jakby Zenek Martyniuk robi taką piosenkę?
Pomyśl sobie Crab Rave'a, by tak tańczył, by się przybrał za kraba i by tak tańczył.
<laughs> Zenek Martyniuk za krabę przebrany. Chciałbym to zobaczyć. Ja proszę, żeby to marzenie się kiedyś spełniło. Ja chcę, ja chcę. Kto by nie chciał zobaczyć Zenka Martyniuka przebranego za kraba? I jakby mówił, e, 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 papryka.
Zenek Martyniuk nie mówi papryka, to Makłowicz.
<laughs> Tak, zapomniałem.
Przecież, a nie...
Ale Makłowicz też byłoby fajnie, jakby był za ten kraba.
No.
To było, to oni by zrobili taką współpracę krab, kraba.
I by mówił... No i by mówił uhu, uhu, uhu.
<laughs>
Zwinka panowie. Co tam za cyberprzestrzeń?
Marcin Deluxe też przebrany za kraba?
Mm. Marcin Deluxe przebrany za kraba by było. I tak by zostali usmażeni.
<laughs>
Tyle po ich karierze. Słynnych osób, którzy mówią papryka.
Marcin Deluxe już sobie trochę zniszczył ten na mm, nagrywaniu z Sabinitą content. Co nie?
Mm.
Znaczy ty nie masz TikToka, to ty nie wiesz.
No. Nie lubię TikToka.
<laughs> Dlatego mówisz o Marcinu Deluxe.
Ale wiem. Co?
Dlatego mówisz o Marcinu Deluxe. Nie lubisz TikToka, a Marcin Deluxe jest TikToka.
Tak.
To ma sens, spokojnie, to ma sens.
No, to prawda.
Ja w ogóle jakby się zapytali widzowie, czemu, bo
Oligiusz umarł. Fantę, będziecie fantastyczni. I nagle Fanta komentuje ten odcinek.
jakby jakaś, jakby ktoś chciał mieć ze mną współpracę, to bardzo zapraszam. Na Discorda.
Hmm.
Już widzę, jak Milka wbija na Discorda. <laughs> Siema, to ja, czekolada.
<laughs>
<laughs>
Siema, chcecie, e, chcecie współpracę? Że na początku zrobiłem misa? Taka.
Ja na razie zero misów. Wykosimy.
Ja jeden mis. Mega ogrom.
Pięć misów. Co, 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 czy ja coś mówiłem?
Jak masz pięć misów?
Właśnie nie wiem.
A ja jeden. A ja jeden. Beka.
Jakby ci to powiedzieć, nie, nie umiem Kapiego. Nie umiem w Kapiego grać. Jestem jeszcze wytrenowanym spamerem.
Ładnie.
Ja będę mistrzem Pokémon.
Yamade!
Ja będę mistrzem Pokémon.
A wiesz, że w jednym odcinku aż jedną rzecz zrobił bardzo niegrzeczną?
Jaką?
E, dotknął jednej rzeczy takiej.
Nie dał mi lajka? D- dotknął lajka w dół?
Nie, dotknął je...
O nie, a, aż idę po ciebie.
Nie, dotknął... Dotknął jednej rzeczy.
Jakiej?
Takiej e, jego koleżanki.
Jakby co... Y, tak było raz, to znaczy to była taka
Ej, może to się wytnie, żebym czasami nie dostał w razie czego ten... Tak, właśnie, właśnie, właśnie.
demonetyzacji, tak, na pewno. No, jak nie zarabiasz. E, ale to było w te, to była taka ukryta scena, gdzie aż mnie byli w basenie, a on miał taką minę dziwną. E, I to tak było.
Ukryta scena. To brzmi coraz gorzej, może serio to wytnę.
Nie, nie rób tak. <laughs> Taka fajna, taka, takiego mema zobaczyłem i to naprawdę było w Pokemonach.
Dobrze, że nie oglądam Pokemonów. Przestałem na już piątym odcinku.
A.
<laughs> Taki, tak bardzo lubiłem Pokemon, że już przestałem to oglądać na jakimś chyba dziewiątym odcinku. Pamiętam odcinek, że miał za dużo Pokemonów i musiał coś tam zrobić, nie wiem, już nie pamiętam.
Że coś musiał zrobić, musiał je pozabijać.
<laughs> Fajnie by było.
Niestety wziął nóż. Niestety wziął nóż.
<laughs>
I wiesz, co zrobił.
Dobra, więc to już było na tyle w tym odcinku. Mora z tego.